<laughs> Co? Ja nie mogę.
Czego?
Z tobą to. Tą kawę byś zalał.
Bym się napił, się nagrywa.
A. Jak zwykle.
Cześć kochani, słuchajcie, e, raz, że chcieliśmy bardzo podziękować za pięć tysięcy subskrypcji swoich własnych. E, bardzo Wam wszystkim dziękujemy za czas, za cierpliwość, za wspieranie całą resztę. E, no a jak pięć tysięcy subów, to trzeba wreszcie wrócić do konkretnych odcinków i wreszcie zakończyć, przede wszystkim porządnie rozpocząć ten e, nie test już e, mediów filtracyjnych, a nazwiemy to przegląd mediów filtracyjnych, będzie łatwiej. Żeby je przetestować, to na to trzeba dużo czasu, o kilku opowiem Wam coś od siebie, bo już ich używałem, ale większość dopiero jeśli chodzi o test, to jak zwykle zrobię to, jak je przetestuję. Natomiast chcemy zrobić e, za nią taki przegląd, e, zrobimy po kolei te media, jaką mają chłonność, ile ważą na sucho, ile ważą na mm, mokro, jak wyglądają w łapie, do czego mniej więcej służą. Nie będziemy Wam czytać etykiet, bo to bzdura. Informacje o, o tych mediach znajdziecie sobie w sieci bez problemu. Mm, ewentualnie spróbuję podklejać linki pod filmem, żebyście mieli bezpośrednie odniesienie do producenta czy, czy, czy jakichś takich tematów. E, chyba tyle, nie, nie, nie przedłużając. E, ja sobie to zrobiłem jakąś tabelkę, będziemy nagrywać drugim telefonem, żebyście też widzieli mm, z bliska, co tam się dzieje. No i tyle. Dobra, jedziemy, Aniulka.
Zaczynamy.
Tak jest.
Idziemy od pierwszego.
Idziemy od pierwszego. Pierwszy to jest Poro Ring, słuchajcie, e, firmy Tropical. E, firmy Tropical wygląda, już Wam właśnie miałem nagrywać, to już się za to biorę.
Tak.
Słuchajcie, wygląda całkiem, całkiem przyzwoicie i powiem szczerze, że jego już testowałem i cyk. I generalnie y, naprawdę fajnie się sprawdza. Y, ma dużą porowatość, to ważne, pamiętajcie, no, to nie chodzi o szklane rurki, chyba że w dużych sampach wtedy y, to mniejsza różnica, natomiast w małych filterkach takie media bardzo fajnie się sprawdzają. Dobra, wrzucamy go, wrzucamy go, aha, ważymy go najpierw, słuchajcie, mamy zero, ważymy go na sucho.
Ważymy go najpierw.
Tak. Na sucho jest dwa osiemdziesiąt. dwa osiemdziesiąt. Ja już piszę, słuchajcie, to ee, w tabelę.
Żebyśmy wszystko mieli.
Czekaj, my robimy tropikala teraz, tak?
Tak, Tropical.
dwa przecinek osiemdziesiąt grama na sucho.
Pro, Poro ring.
Teraz, słuchajcie, jedziemy z tym cycem w kałużę. I zobaczcie, jak ładnie sobie pije. Eee, to się nazywa bodajże fachowo wchłanianie kapilarne. Eee, o ile dobrze pamiętam. No nieźle, kochani, to wygląda, nieźle. No dobra, Ania, i, i myślę, że czas go teraz do, do zanurzenia.
Zanurzyć.
Dajmy mu, słuchajcie, ze e, kilka chwil. Kilka chwil. A my przez ten czas spróbujemy chociaż takie nikłe informacje Wam na temat tego, e, na tego, na temat tego media, medium przeczytać. Słuchajcie, Poro ring, materiał ceramiczny do filtracji biologicznej, wysokiej jakości materiał filtracyjny w postaci ceramicznych porowatych pierścieni, których kształt zapewnia dobry przepływ wody, bla bla bla. Właściwie wszędzie to piszę. Wynosi około sześćset metrów kwadratowych na litr, jeśli chodzi o powierzchnię. W tej chwili cena, słuchajcie, takiego opakowania litrowego to jest dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt. To tak przy okazji. No dobra, Niuńku, możemy to wyciągać i wrzucamy na, na, na wagę. Zobaczymy, ile będzie ważył, ważył nasiąknięty.
Mamy zero. Możesz nakręcić.
Mamy zero. No dobra, muszą nam wierzyć na słowo.
trzy sześćdziesiąt cztery.
I słuchajcie, mokry waży nam trzy sześćdziesiąt cztery. Później spróbujemy e, pomysłem kolegi Aqualab, mm, tudzież Monty B, e, z kanału Monty B, e, policzyć, że tak powiem, stosunek masy, tak, także, także tak to wygląda. trzy sześćdziesiąt cztery, słuchajcie, po zanurzeniu. Już sobie piszemy.
Mhm. Zaraz się pojawi.
Tak, będziemy trochę chodzić. Słuchajcie, psy będą szczekali, bo dzisiaj, jak widzicie, w plenerowych warunkach jest cieplutko, jest niedziela, więc stwierdziliśmy, że połączymy przyjemne z pożytecznym. Aha, no i, i będziemy kroić.
Teraz spróbujemy go rozciąć.
Spróbuj tak go dziabać, żeby się nie brudzić.
O, jak ładnie.
O. I zobaczcie, właściwie cały jest niebieski. Jakbyśmy go jeszcze troszkę zostawili, to podejrzewam, że pochłonąłby tej wody w całości. E, nawet mam wrażenie, że troszeczkę za krótko trzymaliśmy. Moim zdaniem bardzo dobre medium e, filtracyjne. Niezły stosunek ceny do jakości, naprawdę. E, no, musimy jakieś oceny swoje zrobić.
No zrobimy.
Czekaj, to ja tu dopiszę. Ocena kulesiów. Ocena kulesiów.
Możecie się oczywiście z nią nie zgadzać, kochani, pamiętajcie, to jest tylko nasza subiektywna ocena. Na razie powiedzmy co w skali jeden do dziesięciu będziemy?
Tak, jeden do dziesięciu zróbmy.
Dobra, to ten, jeśli chodzi o chłonność, na razie bym zrobił osiem. I, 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 i jak gdyby wygląd i resztę. Ja bym dała, ty ile byś dała? O, średnią będziemy wyciągać.
siedem.
siedem. No to dajmy siedem i pół.
Ruskim targiem.
Dobra. Dobra. Masa na trzydzieści mililitrów objętości to jeszcze mieliśmy sprawdzać, słuchajcie. Mm. Ale to bez sensu. To tego nie będziemy robili, bo to jest bez sensu. E, jak macie jakieś pomysły, to jeszcze szybko możecie dołożyć w kolejnych odcinkach. A my jedziemy dalej, słuchajcie. My jedziemy dalej, nie ma co przedłużać.
Kolejny będzie
Kolejny to Eheim Mech. Eheim Mech, Ania tutaj już działa, a ja już, a ja już czytam, że tak powiem. Eee, co tu, co tu, co tu o tym
taki mamy.
A Q L. O, przyszły, jak widzicie, pomocnicy przyszli. Na dwór.
Boluś, tego nie rusz.
Poczekaj, już. Niuniu. Siad. Siad.
Oni też chcą być w kadrze.
Bolo. Eheim Mech, słuchajcie, Ania jest ta samowystarczalna. Słuchajcie, wkład mechaniczny. Yy, cena w tej chwili tutaj taka pierwsza, lepsza z internetu, około czterdziestu trzech złotych. Wiadomo, że to tam może się różnić. Słuchajcie, ee, mechaniczny wkład do filtracji wstępnej, ceramiczne rurki. Wkład należy umieścić w filtrze przed wkładami biologicznymi. Nadaje się do wielokrotnego użytku, jest łatwy w czyszczeniu. Dobra, słuchajcie, tak on wygląda. Tu już Anulka Wam pokazała.
Uwagę teraz nagrywaj.
Mm, teraz y, będziemy nagrywali y, wagę suchego. Mamy oczywiście zero. Boluś, chodź tu. O.
O, przepraszamy bardzo. Boluś, odejdź.
Chodź. Chodź, Boluś. Wyjdź. Wyjdź, pies. Już, szybciusieńko. Idź z bronią na dworek. Idź.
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 Uciekaj, uciekaj.
A.
Zamkniemy. Uciekaj, uciekaj.
Już słuchajcie, jesteśmy.
Małe komplikacje, tak, małe przeszkody.
Zachodzę. Dobra, słuchajcie. Yy, na sucho mamy w takim razie zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa grama. Słuchajcie, już to, już to piszemy.
Wyjdźcie.
zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa. Dobra. Teraz mamy co? Efekt. Poczekaj, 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 poczekaj.
Czekam.
No dobra. Bolo.
No tu ta chłonność jest zdecydowanie mniejsza, słuchajcie.
Nie widać tej chłonności.
Bolek właśnie wpadł, słuchajcie, w media filtracyjne, a trochę ich mamy. No dajmy mu chwilę, zobaczymy. Trochę tych mediów filtracyjnych mamy. Będzie co robić, słuchajcie. Podzieliliśmy je na dwie takie grupy, na właśnie ringi na, i na takie różne inne.
Bronia też przyszła.
Eee, Bronia też przyszła. Przywitaj się. Brudasku. Eee, dobra, bo zaraz się porozciągamy. Zmieniło się coś, Ania? Nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło.
Zobaczcie, tu ta chłonność jest zdecydowanie słabsza. Dobra, wal go do, do kąpieli, tak jest.
Zanurzamy.
Robimy mu zanurzanie, on się nawet nie zabarwił za specjalnie.
Mhm.
Słuchajcie, takich ringów staram się unikać. One są dobre w sampach moim zdaniem. W małych filtrach tracimy, tracimy sporo powierzchni filtracyjnej. I tak naprawdę, nie wiem, czy tu coś będzie pisało. No właśnie nawet nie piszą, bo one no zasadniczo jako prefiltr powinny robić do tych ringów, na przykład dla Tropicala. I wtedy to ma jakiś sens. Same chyba szkoda pieniędzy. Ale oczywiście zobaczymy, mogę się mylić. Wy możecie mieć inne zdanie. Myślisz, że się napił? Napił się, no.
Podejrzewam, że może być już. Czyli co? Bierzemy, ważymy.
Wyciągamy to dziadostwo.
Tak.
I słuchajcie, mamy <laughs>
Nawet jakoś tak nie bardzo się napił.
zero dziewięćdziesiąt dziewięć. zero dziewięćdziesiąt dziewięć. zero dziewięćdziesiąt dziewięć po zanurzeniu.
Spróbujemy go capnąć.
I Andzia go teraz kilim.
O! O, aż wyskoczył. Nawet za bardzo.
I słuchajcie, w środku pusta, bo nie mogę ostrości złapać. Spróbujmy go o tak troszkę do światełka. No nie ma, nie ma szału, kochani. Także ten temat chyba generalnie póki co moim zdaniem pięć.
Cztery.
cztery, no to cztery i pół wychodzi, tak? cztery przecinek pięć.
Bo jakoś rewelacyjny nie jest.
No rewelacyjny nie jest. Dobra, następny temat to mamy, yy, kochanie, co? J B L Cermec. J B L Cermec. Słuchajcie, kolejne.
Kolejne ringi. Już Wam, słuchajcie, pokazuję go na sucho. Czy co, Myszko?
Coś musimy coś przestawić.
Musimy nie. O, o tego tak go troszkę przesunę, bo sami sobie światło zasłaniamy.
O! Dobrze, dobrze.
O. Słuchajcie, tu już troszkę inna technika, jakaś taka walcowana. No, wygląda nieźle. Ja bym go u-, u-, usadowił na razie po wyglądzie między, między Eheimem, ale jednak za, za Tropicalem. Mm. Zobaczymy zaraz, jak to, jak to wygląda. Tara zero. Słuchajcie, ła, pięć czterdzieści dziewięć.
trzydzieści dziewięć.
Ciężki, ciężki. pięć czterdzieści dziewięć to było, co to mamy? Cermec. Zaraz go na środek, to będziemy wiedzieli, o czym mówimy nawet. O, dla widzów będzie lepiej. pięć czterdzieści dziewięć. pięć czterdzieści dziewięć na sucho. pięć czterdzieści dziewięć, słuchajcie. Zanotowane, pani profesor. I teraz jedziemy z zanurzeniem.
Robimy mu zanurzenie. Nie zanurzenie. Ciu.
Nasiąkanie.
Nasiąkanie.
Mm.
Jakoś tak.
Może podniosło się troszeczkę wyżej niż Eheimowski, ale mam wrażenie, że szału nie będzie. Słuchajcie, zostawmy go jeszcze chwilę. Zostawmy go jeszcze chwilę, a my zobaczymy, co o nim piszą w internetach. Słuchajcie, cena w tej chwili na rynku około dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu złotych za, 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 za ile tu jest tego dziadostwa? Waga czy litry? Uwielbiam czytelne opakowania. Tylko ja nie widzę, ile tu jest tego.
Jeden litr.
No, tu mam siedem, a tu jest siedemset pięćdziesiąt gram, więc może jakieś inne opakowanie. Czyli siedemset pięćdziesiąt gram kosztuje dwadzieścia cztery złote. O, to można by było zobaczyć jeszcze w tabelce, umieścić cenę do, do ilości.
I jakości.
No ale to sobie możecie przeliczyć, co taniej wychodzi bez przesady, bo się zatabelkujemy, a ja nigdy nie byłem matematykiem noż.
A teraz robimy zanurzenie.
E, dobra, słuchajcie, e, niewiele się zmieniło. Po, po chwili gadania robimy mu kąpiel. E, pewnie szału nie będzie w tych mediach. Już, już widzę, o Jezus, aż się zapatrzyłem. O. Ból, ból to no. Tak mówi francuski pływak. E, słuchajcie, materiał ceramiczny do filtracji mechanicznej, wysokoskuteczny wkład filtracyjny używany do wstępnej filtracji mechanicznej. Możliwość zastosowania zarówno w wodzie słodkiej, jak i słonej chroni biologiczny materiał filtrujący przed przedwczesnym zabrudzeniem. Jedno opakowanie siedemset pięćdziesiąt gram wystarcza na dwieście litrów wody. Tyle teorii.
Tyle teorii. No, dajmy mu chwilkę.
Jeszcze dajmy mu chwilkę.
Mówisz? Także, kochani, y, będziemy dzisiaj my mieli co robić. Sporo tego montażu będzie. Już widzę. Ale czego się dla was nie robi. Ju.
Wyciągamy i ważymy.
Ciągnij drania. Za ucho.
Dobra, waga zero.
pięć sześćdziesiąt dwa.
sześćdziesiąt dwa.
pięć sześćdziesiąt dwa, czyli wcale też nie za wiele. Czyli to też typowa filtracja raczej mechaniczna. pięć sześćdziesiąt dwa, słuchajcie. No dobra, zostało nam dziabnięcie.
U!
To może ja.
Twardy jest.
To daj.
O!
O kochany.
Przepraszam. <laughs> Już go zbieramy.
Masz moc. No i w środku, jak widzicie,
Jak poprzedni.
niewiele się dzieje, to co tylko od boku złapało. Także to raczej zaliczyłbym do filtracji mechanicznej i tak to później chyba podzielimy. E, bo, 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 bo pewnie tak to się powinno dzielić, jak sam producent pisze. Dobra, słuchajcie. Tak wygląda sytuacja z yy,
Cztery i pół.
cztery i pół.
Moja ocena.
Nie no, cztery i pół to już miał ten, to trochę lepszy było do Eheima.
No dobrze.
No to ja mu dam, ty mu cztery i pół, to ja mam dam sześć, cztery i pół, nie no pięć, dajmy mu pięć chociaż, no.
No dobrze.
Dajmy mu chociaż pięć. Dobra, i to był, słuchajcie, J B L Cermax. Może to odkładajmy na drugą stronę, to co już mieliśmy, Poro Ring.
O, tu też już. I Eheim.
I Eheim. I Eheim. Jedziemy teraz, mamy temat Biocermax. Ceramax, przepraszam, tysiąc dwieście. Nie nauczę się wymawiać tego poprawnie. E, słuchajcie, o nim, o nim mówią co? E, myśmy za nim stosowali ten wkład.
Tak, stosowaliśmy.
Myśmy za nim stosowali, on jeszcze jest w którymś filtrze i powiem szczerze Wam, że e, całkiem przyjemnie się spisuje, według mnie. Mm, wkład przeznaczony do biologicznej filtracji wody w akwariach, gotowy do użycia, nie wymaga płukania. Może być stosowany zarówno w akwariach słodkowodnych, jak i morskich. Wykonany z drobnoodpornego szkła spiekanego, zapewniającego wyjątkowo dużą powierzchnię filtracyjną. No te wszystkie media ze szkła spiekanego, słuchajcie, mają to do siebie, że mają tą dużą chłonność kapilarną. Eee, i, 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 i co? Mm, I jako filtracja biologiczna naprawdę nieźle powinny się spisywać. Zresztą mm, no sprawdziłem to na swoich baniakach, jest naprawdę nieźle. Cena, słuchajcie, około czterdziestu trzech złotych. Mm, Około czterdziestu trzech złotych, no plus minus w internecie, wiadomo, te ceny się zmieniają się tak intensywnie, że to sobie musicie sprawdzać.
Co, ważymy.
Ważymy tego dziada, słuchajcie, tara zero zero, jadem. Słuchajcie, na sucho dwa siedemdziesiąt sześć, na sucho dwa siedemdziesiąt sześć, dwa siedemdziesiąt sześć i jedziemy.
Chłonność.
Chłonność powinna być niezła, zobaczcie.
O! No trwało to dosłownie tak.
Pięknie, co?
<laughs>
No i tak to powinno, słuchajcie, wyglądać. Nie ma co przedłużać, Niunku, bo on... Tak jest, przełożymy go od razu do kąpieli, zobaczymy, ile jeszcze przez chwilę sobie tej wody wypije, ale widzieliście ten efekt, naprawdę.
Przełożymy do...
Tak.
To u mnie na razie ma dziesięć. <laughs>
<laughs> No, na pewno będzie w pierwszej, w pierwszej dziesiątce te oceny się mogą zmienić, jeśli chodzi o, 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 o wagę później stosunek, bo to najwięcej powie.
No tak.
Moglibyśmy to wszystko wrzucić na dziesięć minut, tak, ale to też nie o to chodzi, słuchajcie, no widać, czy chłonie, czy nie, na po minucie dwóch. Nie robił cyrków, bo to mm, trzeba by laboratorium całe uruchomić, a to też nie o to chodzi, słuchajcie. Co? Ja myślę, że już.
Ważymy.
trzy czterdzieści trzy. trzy czterdzieści trzy. No to tu już jest sporo.
No i teraz go próbujemy dziabnąć. O!
No, one są miękkie dosyć.
Mięciusieńki i bardzo ładnie namoczony.
To jest taka, słuchajcie, jak, jak arbuza się przekraja po prostu.
Calusieńki.
Także to zdecydowanie chyba polecamy, co?
Tak, to na pewno. Z tych na razie co robiliśmy, dla mnie dziesięć.
dziesięć. Anna dychy, ja dam dziewięć, żeby nie było, że...
Będzie dziewięć i pół.
Bo ja jestem srogi, niech będzie dziewięć i pół, tak. Ale to jest naprawdę bardzo dobre medium, jeśli chodzi tutaj o tą chłonność, jeśli chodzi oczywiście o biologię. Pamiętajcie, jak użyjecie tego media tylko bez żadnej filtracji mechanicznej, to ono za chwilę przestanie spełniać swoje, swoje zadania, bo zapcha się syfem. Te wszystkie pory, e, które teraz są niebieskie, zapchają się syfem i one już e, swojego zadania nie będą spełniać, także to jest ważne, żeby był prefiltr mechaniczny, biologia, ewentualnie jeszcze klar, tak zwany, czyli już taka bardzo gęsta jakaś włóknina, której ja nie lubię, bo bardzo często zapycham w moich brudnych baniakach filtr. Dobra, i został nam Fluval Pre-filter, tudzież prefiltr, tudzież inaczej tam co to jak.
Brakuje mi jednego media. Tutaj. A, dobra, wróciliśmy. Słuchajcie, awaria, to jest...
Mamy wszystkie.
Człowiek się starzeje. To wygląda jak miniaturowa rolka papieru toaletowego.
Tak też wygląda.
No, słuchajcie, yy, także tak to wygląda na sucho. Na sucho też waży, e, zaraz zobaczymy ile. Na sucho ciężkie jak
cztery trzydzieści dziewięć.
cztery trzydzieści dziewięć. cztery trzydzieści dziewięć na sucho. Jezu, strasznie ciężko. Takie nie za dużo, ciężko.
Ja jakiś taki na...
cztery trzydzieści dziewięć, dobra. I co? Moczenie stopów. No ale coś tam się dzieje, słuchajcie.
No pomalutku.
Szału nie ma, ale coś tam się dzieje. Damy mu chwilę. Słuchajcie, i to tak, Fluval Pre-filter to jest, tak?
Tak.
No ale właśnie, to jest prefilter. Czyli generalnie to powinniśmy dawać przed, przed Aquaelem na przykład. Eee, I słuchajcie, no ma lepsze wchłanianie niż, niż te sławne firmy. Zobaczymy, co o nim tutaj e, piszą. Fluval Pre-filter jest przeznaczony do mechanicznej filtracji wstępnej, zapobiega to przedwczesnemu zatykaniu drobniejszych części filtra i przedłuża ich żywotność. Widzicie, jak jestem mądry. Zmniejszając częstotliwość wymiany mediów. E, wychwytuje cząstki odpadów stałych pod ich dotarciem do innych mediów, ble, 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 do zastosowania w filtrach, ble, ble, ble. Słuchajcie, i cena siedemset pięćdziesiąt gram, dwadzieścia jeden złotych pięćdziesiąt w jakimś tam pierwszym lepszym internetowym sklepie. Minęło chwilę. No szału nie ma, ale jest lepiej niż w tych, tych poprzednikach i zdecydowanie trzeba by było im mu dać lepszą ocenę.
Troszkę jest.
Zaraz zobaczymy, ile, e, ile będzie ważył po zanurzeniu, słuchajcie, na jakąś minutkę. Eee,
Zacięliśmy się.
zacięliśmy się tak. Wszystko jest po niemiecku, także nie poczytam wam, słuchajcie, mogę wam poczytać. Mogę wam poczytać. Nie, nie będę wam czytał tych głupot. Szkoda, szkoda czasu, słuchajcie. Akurat ty już kawki nie masz. Trzeba zrobić ciach przerwę.
Nie mam już. Tak, ciach przerwę na kawkę jeszcze. Zrobienie.
Słuchajcie, niedzielną i zaraz jedziemy dalej, bo musimy dzisiaj zrobić tych odcinków, żeby później wam E, żebyście nie czekali po dwa trzy tygodnie, no mówiąc kolokwialnie.
Całą masę.
<laughs> I tak macie do nas sporą cierpliwość, ale no wybaczcie, e, ostatnio śpimy jak, jak to było, jak albańskie wieśniaki. Na siedząco, chrapiąc, e, jak Fiona ze Shrekiem, mówiąc kolokwialnie. E, tak jesteśmy wypoczęci, urlopu w tym roku nie było. Planujemy coś może wyskoczyć na jakiś weekend z dala od wszystkiego, ale jak znam życie, to nie.
Może się uda.
<coughs> Dobra, wyciągaj tego dziada. Wyciągaj tego dziada, robimy mu ważenie.
Dobra, mamy zero.
Mamy zero. Rzucaj. Mamy zero.
cztery dziewięćdziesiąt pięć.
cztery dziewięćdziesiąt pięć, słuchajcie, po namaczaniu. cztery dziewięćdziesiąt pięć. cztery dziewięćdziesiąt pięć po namaczaniu. Słuchajcie, no to myślę, że tu w okolicach...
Czekaj, przekroimy.
A jeszcze wstrzymajmy się z ocenami, prawda?
Może się uda.
Możemy mówić.
O! Zaraz odwrócę.
No nie jest źle. Tu gdzie, tu gdzie to było zanurzone, czyli dołem, słuchajcie, to, to coś tam już ciągnie.
Jedną stroną będzie.
Mm, czyli naprawdę jest to w miarę porowate medium, nie jest to zwykła szklana rurka. Jak na mechanika, wydaje mi się, że nieźle, dałbym tu w okolicach sześciu, siedmiu, żeby, żeby tu było lepiej. Nawet siedmiu, powiem szczerze, jeśli chodzi o media biologiczne. Eee, nikt tego chyba tak nie dzieli, a może... Ania, jaka to cena też koło siedmiu?
Tak.
No, myślę, że tak, że to będzie sprawiedliwie.
Tak, bo, bo no, no jest nieźle wobec tych innych, by to były tak.
Jest lepsze od Eheima. Słuchajcie, no cóż, podsumowując, yy, na końcu podamy, podamy, że tak powiem, yy, zaraz zrobimy tą tabelę, zrobimy przeliczenia i podamy Wam procentową pojemność tych, tych zmianę masy, tak? Gdybym miał ja z tej, z tej piątki polecić, gdybym miał kupić osobiście, to zdecydowanie Aquael, ewentualnie Poro Ring z Tropicala. Nie chodzi mi o cenę, bo, bo ja tam za specjalnie patrzę, chociaż nie są najdroższe. Z tego co się orientuję, jak widzieliście, całkiem nieźle się spisują. W tej piątce na razie dla mnie te dwa wygrywają, aczkolwiek zobaczymy pełne podsumowanie. Ja bym jeszcze żadnej sprawy nie, nie, nie przesądzał. Nie wiem, czy oglądaliście wczoraj walkę, my oglądaliśmy. Eee, ciężko było kibicować, bo, bo byłem właściwie nie, bardzo tych dwóch bokserów lubiliśmy, ale tam też do samego końca <laughs> sprawa nie była przesądzona. Eee, bardzo, bardzo fajna walka. Jak nie oglądaliście, polecam Usyk Joshua. Gdzieś tam sobie zerknijcie. dwanaście rund na pełnym gazie.
Oj tak.
E, stąd też mieliśmy nagrywać odcinek wczoraj, e, nie zdążyliśmy, długo by gadać. Dzięki Wam, kochani, za tą część. Słuchajcie, mm, pozdrawiamy Was, tak jest, bardzo i zapraszamy do następnej części.
I zapraszamy do następnej.
Hejka!